Jaco, coś to znowu wymyślił, słuchajcie. Chyba byłem naiwny, że myślałem, że przyjadę sobie na mecz spontanicznie i kupię sobie bilet i po prostu wejdę. Bo dowiedziałem się właśnie od kibiców, że zostały podobno cztery bilety tylko. <laughs> I chyba będzie lipa, chyba, chyba jednak nie będę na tym meczu. Nie będzie mi dane oglądać to na żywo. Słuchajcie, nadzieja umiera ostatnio. Staliśmy przy kasach. Przede mną też dwie, trzy osoby stały i czekały długo, że może jakieś bilety się zwolnią, bo wszystko pełne. Ale podeszła pewna pani i powiedziała, że jej mąż zachorował, nie może e, iść na mecz. I po prostu odkupiłem od niej bilet, bo po co miałby się zmarnować. Także jest i chyba będziemy na tym meczu. Piast Gliwice, Górnik Zabrze, derby. Niestety ze względu na duże zadymienie z rac piłkarze musieli przerwać mecz.
Weszła się tam.
Jasne.
Gdzieś znalazł bilet.
E, taka pani podeszła i powiedziała, że jej mąż nie może. I odsprzedała mi bilet. Przebukowałem go, także... <laughs> A pan znalazł tego swojego...
Tak, przecież wszyscy jesteśmy tam u góry, w komplecie.
Aha. Długo pan kibicuje Piastowi?
A nie widać?
Całe życie?
Całe życie. <laughs> Nie widać?
No tak, tak, ale czy długo pan chodzi? Od dziecka czy jak?
Od szóstego roku mojego życia, to jest mniej więcej jakieś trzydzieści lat wcześniej niż ty.
Tak. O.
Bo jestem
Dziękuję. jeden zero dla Piasta po pierwszej połowie. Ale nie, człowiek nie tylko meczem żyje. Ja tutaj sobie kupiłem takie jedzonko. Nazywa się to Mecz Dog. Po prostu to jest bułka e, z kiełbasą z grilla. Zobaczymy, jak będzie smakować. Oceniam tak, kiełbasa dobra, ale niestety bułka jest po prostu zimna i kiełbasa lekko ciepła, a bułka zimna, także słabo, słabo. Fajnie wygląda, ale jakby to właśnie było podgrzane i bułka byłaby chrupka, kiełbasa gorąca, to by było fajne, ale po prostu takie wydaje się, że po prostu <laughs> dziękuję, na zimno po prostu takie jedzenie. Na szczęście udało się wznowić mecz. Mniej więcej w osiemdziesiątej trzeciej minucie e, kibice przyjezdni zaczęli robić zadymę, ale udało się jednak opanować sytuację i mecz się rozpoczął dalej.
A ja z dumą mogę was zapytać, kto dzisiaj wygrał mecz? Głośniej! Kto dzisiaj wygrał mecz?
La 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 la! G K S Piast! La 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 la! G K S Piast! La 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 la! G K S Piast! La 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 la! G K S Piast! I tak mecz dobiegł końca, mimo że Górnik Zabrze jest parę oczek wyżej od Piasta, no to wydaje się, że tak jakby na ten mecz dzisiaj nie dojechał. Przegrał dwa zero. Sytuacji za bardzo nie kreował. Wygrały dzisiaj główki, bo dwa gole były z głowy.